Witam Państwa. Nazywam się Marcin Ski Kurczacz'ski. W tym momencie relacjonuję dla Państwa przebieg obrad z tego pokoju, tego niesamowitego pokoju, proszę Państwa. Dlaczego niesamowitego? Dlatego, że w tym niesamowitym pokoju w ubiegłym wieku naszego stulecia miało miejsce niesamowite włażenie. Otóż w tym pokoju przebywał słynny potomek Kościuszki, proszę Państwa, niesamowite. Ten słynny potomek Kościuszki po prostu przebywał w tym pokoju. I on w tym pokoju jadł posiłek. I ten posiłek był wyprodukowany z naturalnych wyrobów. Niesamowite, mogą Państwo w to nie uwierzyć, ale te wyroby były naprawdę naturalne. I te wyroby przywieźli potomkowie innego słynnego Polaka, niejakiego Kukuryckiego, wynalazcy kukurydzy. Kukurydza, która dzisiaj jest wszędzie, a kiedyś nie była. A jednakże dzięki tym słynnym dwóm Polakom, dzięki jednemu, który zjadł, a drugiego, który przywiózł, możemy dzisiaj słynną Bonduelle smakować tak, jak ona smakuje z krzaka. Dziękuję.